Hej, ja jestem Czarny Dem. Dzisiaj będziemy recenzować beef jerky teriyaki. Teraz według kolejki to Czarny Dem powinien był kupować, a nie ja. Cześć, dzisiaj będzie recenzja beef jerky. <laughs> Jest po angielsku, a ja się tylko tak śmieję, bo ja umiem po angielsku. How are you? I'm fine. Thank you. I powiedziałem właśnie dzień dobry, dzień dobry. I więc dlaczego ja dostałem, muszę kupić za 10 zł 25 gramów mięsa? Ja i tak nie mam pieniędzy. A Czarny Dem mówi, ty leszczu nie masz kurwa na co wydawać. Mięsne przysmaki. Zobaczmy, po tym całym pedalstwie w końcu bierzemy się za jakieś porządne mięcho. To jest kurwa nie jest mięso. Jemy. Wziąłem za mało, nie wiem co się dzieje. Dobra. Konsystencja jest taka. Konsystencję masz taką, że czujesz, że rozrywasz kurwa ofiarę swoimi zębami. Po to Bóg ci dał te bolczaste, kurwa jako wilka, żeby rozrywać nimi to mięcho. Więc to jest kurwa dobre. No nie jest to przysmak wasabi. To nie są japońskie wodorosty. Wygląda jak mięsko. O, jest mięsko. Nie wiedziałem, że to jest mięsko. Gdzie jest napisane, że to jest mięsko? Jak wąchasz, to takie... Nie takie do końca, że wędzonka. Twój sosy barbecue. Smakuje, pachnie jak twój sosy barbecue. Jak normalny taki pan kurwa rzeźnik, prawdziwy, to on by wziął i zasuszył to wszystko solą, a to w ogóle nie jest słone. Czytałem raz jednego wieczoru, byłem taki samotny. Pomyślałem sobie, jesteś predatorem. Że pójdę na dziwki. Wpierdalasz mięso. Wpada w zęby. Wtedy przynajmniej miałbym co powiedzieć. Powiedziałbym Czarnemu Demowi, że wydałem pieniądze.
Yeah. Nie masz na kogo wydawać pieniędzy. Wydałem pieniądze na wspaniałą dziewczynę. Yeah. Tylko <clears throat> trochę za słodkie, no. Trochę... Jakby mniej tej takiej kurwa słodyczy było. Ja lubię, jak rzeczy są dobre, a tu nie wiem, bo ja czemu ja nie jem twistosy teraz? Bo ja mógłbym, gdybym teraz poszedł do sklepu, ja mógłbym mieć twistosy, a jem to i wpada w zęby. Lepiej kurwa prawdziwe, suszone jerky. Bo to nie jest prawdziwe jerky, to jest takie... No.